Czasami czujemy się wyczerpane. Nie fizycznie. Nie z powodu braku snu czy złej diety, ale na poziomie wewnętrznym. Jakby nasza dusza wołała, hej, zapomniałaś o mnie. W takich chwilach warto zatrzymać się i zapytać, czy jestem w swojej energii, czy tylko funkcjonuję z rozpędu. Dziś opowiem Ci o trzech bardzo prostych, ale często niedocenianych rzeczach, które osłabiają kobiecą energię. I podpowiem, jak zacząć je przywracać, łagodnie i bez presji. Po pierwsze, ciągłe bycie w trybie działania. To, co sprawdza się w energii męskiej, plan, tempo, wynik, może nas wypalić, jeśli jesteśmy w tym przez całe dnie. Kobieca energia nie kwitnie w pośpiechu. Kobieca energia potrzebuje przestrzeni, oddechu, rytuałów. Dlatego, zamiast listy zadań, spróbuj rytmu. Nie muszę zrobić X, tylko chciałabym dziś poczuć się lekko, więc zacznę od. Po drugie, udawanie, że nic cię nie boli. Wielu z nas wmówiono, że bycie wrażliwą to słabość. Ale prawda jest taka, że tłumiona emocja nie znika, ona zamienia się w napięcie, w spięte barki, w trudność z oddychaniem, w potrzebę, by wszystko kontrolować. Dlatego, pozwól sobie czuć. Czasem wystarczy zamknąć drzwi, położyć dłoń na sercu i powiedzieć, to było dla mnie trudne. I mam prawo tak się czuć. Po trzecie, samotne dźwiganie wszystkiego. Wiele z nas nosi w sobie przekonanie, nie mogę nikogo obciążać swoimi problemami. Ale prawda jest taka, że kobieca energia kwitnie w relacji, nie tylko romantycznej. W siostrzeństwie. W rozmowie z drugą kobietą, która nie musi ci nic doradzać, tylko cię wysłuchać. Dlatego, sięgnij po wsparcie. Czasem największą mocą nie jest dawanie, tylko przyjęcie tego, co ktoś chce ci dać. Nie jesteś robotem. Nie jesteś projektem do naprawy. Jesteś kobietą. I masz prawo zwolnić, zatrzymać się, powiedzieć, nie wiem, ale chcę się zaopiekować sobą. Zamknij oczy. Połóż dłoń na sercu. I powiedz do siebie, nie muszę robić nic więcej. Już jestem. I to wystarczy. Nie muszę się spieszyć. Nie muszę być inna. Nie muszę niczego udowadniać. Jestem dokładnie taka, jaka mam być. W tym momencie. W tym oddechu. W tej wersji siebie. I jestem idealna. Dokładnie taka, jaka jestem. Do usłyszenia w ciszy.